Dzisiejsza Ewangelia może was zaskoczyć, bo jest o nienawiści, ale nienawiści do kogo? Do kogoś bliskiego. I ktoś może powiedzieć, jak to jest? Jak to Pan Jezus wypowiada takie słowa? Jeśli jesteście ciekawi, to posłuchajcie dzisiejszej Ewangelii, a jest to Ewangelia Łukasza, 14 rozdział, wersety od 25 do 33. Ewangelia Łukasza, 14 rozdział, werset 25, 33. Witam was bardzo serdecznie. Piąty dzień listopada, środę, witam w porannych impulsach prosto z serca. A zatem posłuchajmy tejże Ewangelii. Wielkie tłumy szły z Jezusem. On odwrócił się i rzekł do nich: jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony, dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie dźwiga swego krzyża i idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw i nie obliczy wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby położył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy patrząc na to, zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Albo jaki król mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w 10 tysięcy ludzi może stawić czoło temu, który z 20 tysiącami nadciąga przeciw niemu. Jeśli nie, wyprawia poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko i prosi o warunki pokoju. Tak więc nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. O właśnie, i dzisiaj trochę o tej nienawiści, bo ktoś by mógł być oburzony. Jak to Jezus wzywa nas do nienawiści swoich bliskich? No tych, których przecież kochamy, to jest naturalne, że kochamy naszych bliskich. Chodzi o coś więcej, chodzi o stawienie Boga na pierwszym miejscu. I to jest takie pytanie, czy jest coś, czy ktoś, kto jest ważniejszy w moim życiu niż Bóg? Oczywiście to jest bardzo trudne, jeśli wiadomo, relacje rodzinne, relacje przyjacielskie, relacje z ludźmi, które tworzymy, są bardzo ważne, ale czy jest coś takiego, co jest dla mnie ważniejszego niż Bóg? Wcale to tak nie jest. Jeśli postawimy Pana Boga, ktoś myśli, że inne rzeczy idą w odstawkę. Nie idą w odstawkę. To, co jest dobre, pozostaje dobre. Relacje piękne zostają relacjami pięknymi. Bóg pozwala nam jeszcze się rozwijać w tych relacjach, jeszcze więcej miłości dać, jeszcze więcej uczucia, jeszcze więcej naszego zaangażowania, naszego serca. To powoduje Bóg. Dlatego Go stawiamy na pierwszym miejscu. I druga taka myśl, która rodzi się w moim głowie. Kto się nie wyrzeka wszystkiego tego, co przysłania, można by powiedzieć, Boga, nie jest mnie godzien. I myślę, warto może dziś też stanąć w prawdzie z samym sobą, przed Bogiem i popatrzeć na serce i czy coś jest takiego, co mi przysłania Boga w moim życiu. Czy jest coś takiego, co nie pozwala mi, żebym Go postawić na pierwszym miejscu. Może to jest jakieś przyzwyczajenie, może jakiś nałóg, może jest to jakaś relacja.
Czy nie warto się zastanowić nad tym, czy coś zmienić, czy coś poprawić, czy więcej się postarać i tak dalej. To jest związane z pewnym krzyżem, który niesiemy. Jezus gdzieś to mówi. Kto nie niesie swojego krzyża, nie może się nazywać moim uczniem. Nosimy krzyże swojego życia różnego rodzaju w życiu. Przecież każdy z nas jakiś krzyż niesie. Warto, moi drodzy, warto stawiać Pana Boga na pierwszym miejscu. Warto ciągle gdzieś tam konfrontować swoje serce z tym, co mówi nam Ewangelia i pytać siebie, czy nie jest coś takiego, co mi przysłania Boga w moim życiu, czy On faktycznie jest dla mnie najważniejszy, czy jakby ta relacja z Bogiem jest na pierwszym miejscu. Tak święty Augustyn często powtarzał, jeśli Bóg jest na pierwszym miejscu, wtedy inne rzeczy w twoim życiu też są na odpowiednim miejscu. On na pierwszym miejscu. Kilka takich myśli, impulsów, może kogoś, kto zainspiruje do jakiejś pogłębionej myśli, zastanowienia się i oczywiście zmiany swojego życia. Dobrze, to modlimy się. Zapraszam Was teraz do wspólnej modlitwy. Cieszę się, że możemy się wspólnie modlić i to, co często powtarzam, zawierzamy także te wszystkie Wasze intencje, które także nosicie w swoim sercu, które są dla Was ważne. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech przez Twoje miłosierdzie odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Moi drodzy, dobrego i błogosławionego dnia Wam życzę. Oczywiście zapraszam Was na jutrzejsze impulsy prosto z serca, te poranne impulsy prosto z serca. I oczywiście przekazujcie to, lajkujcie, udostępniajcie to, co możecie zrobić, żeby Ewangelia docierała do jak najwięcej ludzi. Może komuś to pomoże, może dotknie jakiegoś serca, ktoś się nawróci. Dobrze, że jesteście. Pięknego Bożego dnia. Trzymajcie się mocno. No i wszystkiego dobrego. Z Bogiem.